Cześć, tu Jacek, kanał Sklep z zegarkami kropka p l. Dzisiaj zapraszam Was na materiał odnośnie zegarka Vostok Europe model Y M osiemdziesiąt sześć. Jest to trzecia, ostatnia część dotycząca ustawień tego zegarka. Konkretnie chodzi o budzik. Gorąco zapraszam do oglądania. Dobra, teraz tak, kalibracja zegarka była, ustawienie godziny było, ustawienie daty i wiecznego kalendarza było. Więc teraz przechodzimy do alarmu. Dla celów pokazowych przestawiłem trochę godzinę, żeby odsłonić zegarek alarmu, czyli ten zegarek dwudziestoczterogodzinny. Gdyby wskazówki były tutaj na dole, to mogłoby nam to troszeczkę zasłaniać i zakłócać pole widzenia, w związku z czym pozwoliłem sobie to przestawić i aktualnie mamy godzinę dwanaście po dwudziestej czwartej. To wskazuje nam ten mały zegarek oczywiście i ten duży, duży czas aktualny. Dobra, żeby przejść do ustawienia budzika, bardzo ważne jest, żeby te wskazówki czasu dwudziestoczterogodzinnego i czasu aktualnego były zsynchronizowane, bo inaczej będzie po prostu źle dzwonił. Dobra, przystępujemy do ustawienia. W tym celu odkręcamy oczywiście koronkę. Odkręcamy i ustawiamy, wyjmujemy ją do pozycji pierwszej na jedno wyciągnięcie. Następnie przyciskiem B, czyli dolnym, ustawiamy godzinę budzenia na zegarku dwudziestoczterogodzinnym. Ustawię go teraz na powiedzmy piętnaście po. Zaakceptuję, czyli wcisnę koronkę, zakręcę ją i za powiedzmy minutę powinien zegarek dzwonić. Aby nie przedłużać tego oczekiwania na czas budzenia, zademonstruję może, jak ten budzik dzwoni, bo on dzwoni bardzo specyficznie, bardzo charakterystycznie dla marki Seiko. Aby wypróbować, jak ten budzik będzie dzwonił, wystarczy przycisk A wcisnąć przez minimum dwie sekundy i jeżeli będzie cały czas wduszony, to budzik będzie dzwonił. Uwaga!
Jeżeli było słychać, to dobrze, jeżeli <laughs> nie, to bym musiał chyba przybliżyć trochę, e, trochę bardziej mikrofon. Jeżeli już by dzwonił, bo dzwonienie budzika odbywa się przez dwadzieścia sekund, każde wciśnięcie jakiegokolwiek przycisku kasuje ten budzik, także nie ma wtedy najmniejszego problemu. Słuchajcie, teraz wcisnąłem w sumie przez przypadek trochę przycisk B, ale to niech będzie pewien bonus. Wciśnięcie przycisku B przy zakręconej koronce, wskazówka ustawia się na tryb stopera. Wówczas górny przycisk to jest start oraz stop stopera, a zatrzymamy go przy okazji, a przycisk B to jest kasowanie. <clears throat> Dlatego budzika, dlatego, przepraszam, stopera jest przewidziany też międzyczas, czyli jeżeli wcisnę teraz przycisk B przy działającym stoperze i go teraz chwilę już odczekawszy zatrzymam, to on pokazuje drugi międzyczas. Jeszcze raz nacisnę, to on się już skasuje. Ponowne naciśnięcie przycisku B, powrót do czasu aktualnego. Sam stoper jest dwudziestoczterogodzinny, po upłynięciu dwudziestu czterech godzin się zatrzyma po prostu. To tyle, ile chodzi o budzik. Z takich kwestii, które chciałbym jeszcze tylko dopowiedzieć, akurat teraz mamy dwunastą w nocy, czyli godzinę zero. To, to wska- na to wskazuje nam ten budzik, ale niekiedy, jeżeli byście byli gdzieś w bunkrze albo w łodzi podwodnej i nie byłoby okazji wyjrzenia za okno, czy jest dzień, czy noc, to możecie się mylić, czy jest dwunasta w nocy, czy dwunasta w południe, bo warto zajrzeć za okno. Dobra, dzięki. Mam nadzieję, że dzisiejszy materiał był pomocny. Myślę, że macie już ustawiony w pełni cały zegarek. Możecie korzystać w pełni ze wszystkich funkcji, które on posiada i udogodnień. W komentarzach możecie się podzielić, jak Wam to poszło, czy są pewne mm, funkcjonalności, które byście usprawnili, a może zmienili. Bardzo chętnie wysłuchamy. Postaramy się też odpowiedzieć na mm, jakieś dociekliwe pytania. Jeżeli macie jakiekolwiek inne alternatywne pomysły, oczywiście jesteśmy otwarci. Pamiętajcie również o innych naszych social mediach, czyli TikTok, Instagram, Facebook. Na nich wszystkich istniejemy. Zapraszam, a wkrótce też pojawią się kolejne materiały odnośnie marki Vostok Europe. Do zobaczenia, cześć!